Cześć, to jest podcast Skuteczniej. Ja nazywam się Bartosz Puhacz i na co dzień zajmuję się zawodowo sprzedażą, prowadząc ponad czterdziestoosobowy zespół. Na przestrzeni lat zaobserwowałem, że najskuteczniejsze osoby w tej branży to ludzie, którzy nieustannie, ciągle się rozwijają. Dlatego powstał ten podcast. Tutaj dzielę się moimi przemyśleniami, narzędziami i doświadczeniem w temacie rozwoju i sprzedaży. Tak żebyś mógł, mogła wykonywać swoją pracę i żyć skuteczniej. Obserwuj, subskrybuj, daj kciuka w górę, a po wysłuchaniu oceń ten podcast. Dzień dobry, cześć, siemano. Dzisiaj zastanowimy się nad tym, jak sprzedawać więcej, lepiej przez telefon. Przez telefon, bo ja takim typem sprzedaży się zajmuję. W tym kontekście Ci o tym opowiem, natomiast większość tych wskazówek, tych zasad możesz sobie spokojnie przełożyć na sprzedaż bezpośrednią. Głęboko wierzę w to, że jak połączysz te elementy, o których będę mówił, a jest ich no, jedenaście, ale niektóre są trochę szersze, no to da Ci to fenomenalne rezultaty. Skąd to wiem? Bo obserwowałem to u wielu osób, no i wiem jedno, ci, którzy to opanowali, to wymiatają po prostu. Jak pewnie słyszysz, mój głos dzisiaj w nie najlepszej kondycji, walczę z jakimś przeziębieniem, ale to nas nie powstrzyma przed nagraniem tego materiału. Obserwacje, którymi z Tobą się dzielę, to są obserwacje na moim zespole, gdzie działamy głównie na ciepłych leadach, więc nie wszystko może pasować, jeżeli działasz na zimno. Natomiast, jak mówił Bruce Lee, przyswój to, co użyteczne, odrzuć to, co bezużyteczne i dodaj coś charakterystycznego dla siebie. No dobra, pierwsza kwestia to czas kontaktu od zgłoszenia, czyli lead response time. Czyli jeżeli wpadają do Ciebie leady, jak szybko się ich podejmujesz, jak szybko do nich dzwonisz. No i czy w ogóle dzwonisz, bo możesz sobie zrobić mały eksperyment, zgłosić się do pięciu firm i prawdopodobnie chociaż jedna z nich w ogóle do Ciebie się nawet nie odezwie. To jest przykre, ale można dzięki temu zbudować sobie łatwą, szybką przewagę konkurencyjną. No i z informacji, jakie można znaleźć w internecie, no modelowo byłoby obsłużyć tego leada do dwóch minut. Jeżeli nie dasz rady w tym czasie, no to chociaż do piętnastu. Moje zdanie jest takie, że jeżeli zamkniesz się w dwudziestu czterech godzinach, to nadal będzie to ok. Warto tylko informować swoich potencjalnych klientów o tym, że taki czas od zgłoszenia do kontaktu będzie miał miejsce. Następna sprawa, czyli budowanie rapportu, czyli dopasowania. To jest technika, którą sobie wziąłem ze szkoły hipnozy, którą robiłem. Jest bardzo dobra moim zdaniem i bardzo pomocna, zwłaszcza w sprzedaży bezpośredniej, zwłaszcza kiedy spotykasz się z drugą stroną i się widzicie. Natomiast w sprzedaży telefonicznej również można budować te dopasowanie. No i to jest bardzo szeroki temat, nie będę wchodził za głęboko w szczegóły, natomiast dam Ci kilka wskazówek, na czym możesz się skoncentrować, czyli trening głosu, praca nad dykcją, akcentowaniem, czystością przekazu, Tempo, sposób komunikacji i tak dalej. Drugi element tutaj bardzo przydatny to twoja energia w rozmowie. Mówi się w dużym uproszczeniu, że jak cię lubią, to od ciebie kupią. Moim zdaniem to ma znaczenie, bo łatwiej kupujemy coś z większą chęcią od osób, które darzymy sympatią, chociaż trochę. Ja tu często posługuję się takim bardzo prostym przykładem. Jak wyjdziesz z mojego biura, to po lewej i prawej stronie masz żabkę. I wyobraź sobie, że w jednej żabce jest pani, która jest tam za karę, jest niemiła, no i generalnie niezbyt przyjazną atmosferę robi w tym sklepie. A w kierunku przeciwnym jest drugi sklep, gdzie pani jest uśmiechnięta, życzliwa. Normalnie jak tam wchodzisz, to czujesz, że bije tam dobra aura. I pytanie do ciebie, do którego sklepu chętniej pójdziesz. No i przy budowaniu dopasowania bardzo dobrze sprawdza się też cały background wiedzy psychologicznej, bo im lepiej rozumiesz drugiego człowieka, im bardziej widzisz pewne zachowania, schematy, style osobowości i tak dalej, to tym łatwiej ci później dopasować komunikat pod konkretną osobę. Podam ci przykład. Jest taka metodologia Freeze. Moim zdaniem bardzo dobry model, która mówi o tym, że tak naprawdę ludzie mają różne style myślenia i działania. No i tam rozróżnia się cztery takie główne style działania. Nie będę teraz opowiadał o każdym, ale dla przykładu, jeżeli ktoś jest zawodnikiem, to zupełnie inaczej konstruujesz do niego przekaz. Zawodnik to jest osoba, która lubi konkrety, lubi fakty, lubi działać, nie lubi tracić czasu, na przykład na zbyt długą rozmowę i wchodzenie w szczegóły. No a znowu rozmowa z osobą, która reprezentuje styl myślenia, jakim jest badacz, analityk, no to jest osoba, która potrzebuje jak największej ilości faktów, często też dla niektórych wydających się zbędnymi faktami, ale ta osoba chce podjąć konkretną decyzję w oparciu o dane. Ja w głowie mam zawsze taki przykład mojego kolegi, który przez kilka miesięcy wybierał laptopa. Ja tego laptopa wybrałem w jeden dzień. Kupiliśmy tego samego, jak dobrze pamiętam, natomiast on potrzebował na to więcej czasu, bo jest bardziej analityczny, a ja jestem zawodnikiem i decyzje zakupowe podejmuję szybko, co ma też swoje konsekwencje, bo potem często są nieprzemyślane. <laughs> Idąc dalej, w mojej opinii ważny punkt, bycie konkretnym. Czemu? Bo ludzie dzisiaj nie mają czasu. Jesteśmy atakowani z każdej strony nadmiarem bodźców i niekoniecznie mam pół godziny, żeby rozmawiać z tobą o jakimś temacie. Ja chcę to zamknąć w dziesięć minut. Chcę od ciebie konkrety, chcę jakościową rozmowę, a nie gadanie o wszystkim i o niczym. A pogłębiając ten temat, no to pamiętaj o tym, że ucieka uwaga. Zwłaszcza jeżeli rozmawiasz z kimś przez telefon. Ty nie wiesz, co robi ta druga strona. Nie wiesz, czy właśnie gotuje sobie obiad, czy może bawi się z dziećmi, a może jest na spacerze lub biegnie na tramwaj.
Ja na przykład raz miałem klienta, który mówi, że aktualnie biega. No i spoko, i sobie porozmawialiśmy. Więc warto byłoby się tutaj zastanowić, jak spowodować, żeby ta uwaga nie uciekała. No dodam jedno, zazwyczaj gdy mówimy zbyt wiele, nie jest to konkretna wypowiedź. Czasami możesz przez to nadbudować obiekcje, czasami opowiedzieć o czymś trzy razy. Przy okazji tak dużo tych informacji dasz tej osobie, że jej głowa paruje od nowej wiedzy, no i w efekcie być może nie podejmie tej decyzji dzisiaj, tylko będzie potrzebowała czas, żeby sobie wszystko poukładać i przekminić, bo właśnie spowodowałeś u niej wielkie przebodźcowanie tematem. Ok, lecimy dalej. Punkt czwarty, cel rozmowy, czyli po co dzwonisz. Ja bym się zastanowił przed każdą rozmową, po co ja do tej osoby dzwonię. Czy dzwonię i sobie pogadać, bo nie mam co robić i mam wrażenie, że większość ludzi w ten sposób podchodzi, patrząc na jakość ich rozmów? Czy dzwonię, bo mam w tym jakiś konkretny cel? Warto się zastanowić nad tym. Moim celem jest jak najszybciej ciebie zamknąć albo stracić. Zamknąć, bo na tym polega moja praca, chcę sprzedać ci moją usługę czy produkt. Oczywiście jeżeli się do tego kwalifikujesz, więc najpierw ciebie zakwalifikuję, sprawdzę, czy jestem w stanie ci pomóc. Jeżeli nie będę w stanie ci pomóc, to ci o tym powiem i po prostu się pożegnamy, więc w moim C R M-ie oznaczę cię jako straconego. A jak już o C R M-ie mowa, to pojawia się punkt piąty, rób konkretne notatki w C R M-ie i ogólnie dbaj o porządek. To jest coś, co moim zdaniem charakteryzuje profesjonalistów. Mają porządek w C R M-ie. Słuchaj, jeżeli robisz sobie dobre, jakościowe notatki, to to jest twoim wielkim sprzymierzeńcem, bo patrz, jak fajnie może poczuć się klient, z którym rozmawiałeś dwa tygodnie temu, on ci powiedział, że nie wiem, jedzie do sanatorium, na przykład ostatnio miałem takiego klienta, no i ja dzwonię za dwa tygodnie i pytam go, jak tam ta wizyta w sanatorium. Gość się czuje co najmniej dobrze, podejrzewam. No to jest jedna kwestia, no ale druga, jeżeli nie robisz sobie jakościowych notatek, no to potem masz jeden wielki chaos i w ogóle nie wiesz, co się dzieje z jakim klientem, łatwiej ci się jest pomylić, a jak będziesz się mylić dużo, no to prawdopodobnie wpłynie to na twoje rezultaty. Dodatkowo większość systemów C R M ma możliwość w ogóle sprawdzania sobie różnych raportów, statystyk i tak dalej. Jeżeli chcesz patrzeć na liczbach, analitycznie podejść do tematu swojej skuteczności, to będzie Ci to przydatne. Punkt następny to dowożenie, czyli jak się ze mną umawiasz na godzinę, to o tej godzinie do mnie zadzwoń i vice versa. Jak się umawiasz, że coś zrobisz, to to zrób. Na przykład jeżeli mówię Ci, że wyślę Ci za chwilę coś tam na maila, to Ci to wysyłam w tym czasie, na jaki się umówiliśmy. Jeżeli z jakiegoś powodu bym tego nie zrobił, to od razu Ci napiszę es em es a, że zrobię to później, bo coś się wydarzyło. No i tu mała wskazówka, bardzo prosta. Jeżeli wysyłam Ci coś na maila, na przykład jakiś załącznik, a jeszcze ze sobą nie mailowaliśmy, no to fajnie podbić jeszcze es em esem, na przykład panie X, właśnie wysłałem na maila coś tam. Dlaczego? No bo maile często trafiają do spamu. No i co jeżeli ja ci wyślę wiadomość, ty jej nie zauważysz i będziesz mieć w głowie, co za gość miał mi wysłać, nie wysłał, już od niego nie odbiorę. No, zwłaszcza jeżeli ktoś ma skrzynkę na o dwa kropka p l, w p kropka p l, buziaczek kropka p l i inne tego typu adresy, no to te ryzyko wpadnięcia do spamu jest moim zdaniem duże. Szybki przerywnik, jak już jesteśmy przy mailach, no to ja stworzyłem newsletter, gdzie raz w miesiącu, w każdy pierwszy piątek miesiąca dzielę się wyselekcjonowanymi poleceniami z obszaru rozwoju osobistego, sprzedaży, zdrowia, biohackingu i tak dalej, czyli wszystkiego tego, co potrzebne Ci, żeby performować lepiej i żyć szczęśliwiej. Link znajdziesz w opisie tego podcastu. A my przechodzimy do następnego zagadnienia, czyli na ile to możliwe, próbuj finalizować. Oczywiście na ile to możliwe, bo nie wiem, jak wygląda Twój proces sprzedaży, czy on jest krótki, długi, czy bardzo długi. No, nasze procesy sprzedażowe są krótsze niż miesiąc, więc bardzo często jesteśmy w stanie finalizować klienta w tej pierwszej rozmowie. Więc moim zdaniem ta próba finalizacji musi być zawsze. Oczywiście nie zawsze Ci się to uda, wręcz bym powiedział, w większości przypadków tego nie zrobisz, ale zawsze trzeba spróbować. No i obszar teraz kluczowy moim zdaniem, jeżeli jeszcze go nie opanowałeś, to zrób tak najszybciej. Czyli jeżeli chcesz mieć powtarzalne wyniki i mierzyć swoją pracę, to stwórz proces i przy okazji ustal, jaka ma być częstotliwość kontaktu i tak dalej. Co zrobisz, jak lead nie odbiera, ile wykonasz prób kontaktu, kiedy one nastąpią. Dodatkowo możesz to wzmocnić mailowo, es em esowo lub innymi jeszcze kanałami. Przy budowie procesu sprzedaży przydatny też może być skrypt rozmowy, szablony es em es, szablony maili, czyli takie proste rzeczy, które spowodują, że mniej więcej prawie zawsze będziesz rozmawiać prawie tak samo z prawie każdym klientem, bo tylko w ten sposób jesteś w stanie monitorować, co przyniosło fajne rezultaty, a co nie zadziałało. Dziewiąty punkt, o którym zaraz Ci powiem, jest bardzo szeroki, ja powiem tylko zajawkowo, możemy o tym stworzyć kolejny odcinek, jeśli chcesz, żebym to zrobił, to napisz proszę komentarz. Czyli praca nad komunikacją, coś co w sprzedaży moim zdaniem jest kluczowe. Czyli tak w maksymalnym uproszczeniu, najpierw naucz się zadawać pytania, potem naucz się słuchać, nie kłóć się z potencjalnym klientem, upewniaj się, że rozumie, bądź uważny na tego rozmówcę, no i naucz się odpowiadać na obiekcje. Nie zostawiaj klienta z niezaopiekowaną obiekcją, bo prawdopodobnie już od ciebie może nie odbierze. Naucz się obiekcji, bo liczba ich jest powtarzalna, to oznacza, że na prawie każdą obiekcję jesteś w stanie wymyślić jakąś racjonalną odpowiedź i twoim zadaniem powinno być wyuczenie się tego na pamięć, żeby na każdą obiekcję od razu odpowiadać. Trochę na zasadzie takiej, jak ktoś by obudził cię w nocy, powiedział tą obiekcję, to ty masz mieć przygotowaną odpowiedź.
Dziesiąty punkt, przyglądaj się najlepszym. Czyli jeżeli pracujesz w zespole, znajdź sobie osobę, która ma świetne wyniki i porozmawiaj z tą osobą, poobserwuj ją, zobacz, co robi inaczej niż wszyscy, no bo jednak z czegoś wynika to, że osiąga dużo lepsze rezultaty niż inni. Takie osoby bardzo często chętnie dzielą się wiedzą, więc zapytaj o wskazówki, a może uzyskasz odpowiedzi. A jeżeli nie masz takich osób w swoim zespole, bo na przykład twój zespół składa się tylko z ciebie, to znajdź autorytety w internecie, które będą uczyły cię tego, w jaki sposób sprzedawać, no bo dzięki temu będziesz wychodzić ze swojej bańki i uczyć się ciągle nowych rzeczy. I punkt ostatni, moim zdaniem jeden z najważniejszych, zostawiam go na koniec. Mówię o nim często, ale sądzę, że jest kluczowy. Czyli dbaj o swoją postawę, zdrowie psychiczne i rozwój. Moim zdaniem to jest klucz do efektywności w sprzedaży, bo różne sytuacje w życiu mamy. Raz mamy górki, raz dołki, wiadomo jak to w życiu. Natomiast dbanie o te obszary, które wymieniłem, spowoduje, że będziesz szybciej z tych dołków wychodził, wychodziła. W sprzedaży bardzo trudne moim zdaniem jest to, że niezależnie od tego, jaki mamy stan emocjonalny, musimy zawsze w miarę dawać z siebie te sto procent i być pozytywnie nastawieni do działania, więc dbanie o zdrowie psychiczne, o swój mental uważam za kluczowe, fundamentalne i powodujące to, że będziesz rzadziej w te dołki głębokie wpadać, a będziesz prowadzić lepszej, szczęśliwszej jakości życie, do czego Cię oczywiście zachęcam. Powiedziałem Ci o jedenastu elementach. Jeżeli nie masz wdrożonego prawie nic z tych rzeczy, nie rób wszystkiego naraz, bo to i tak nie zadziała. Wybierz sobie jedną, dwie, trzy rzeczy, maksymalnie trzy, od których zaczniesz i stopniowo dokładaj obciążenie, trochę jak na siłowni. Możesz sobie założyć, że nową rzecz wprowadzasz na przykład co tydzień, co dwa tygodnie, obserwując przy okazji rezultaty. No i podziel się proszę w komentarzu tym, jakie są Twoje sposoby na to, żeby więcej, lepiej, efektywniej sprzedawać. To był Bartosz Puhacz, podcast Skuteczniej. Subskrybuj, obserwuj, zostaw kciuka i podaj dalej. No i pamiętaj, że cokolwiek robisz, rób to skuteczniej. Cześć.